Witajcie. Dzisiaj sobota. Taki wypad. Może nie całodniowy, ale w większości sobie zrobiłem taki sobotni, jak zawsze zresztą. Przerwa na rozprostowanie kości, żeby tyłek trochę odpoczął. Kawka taka tam się zrobiła. Także maszynka tutaj też troszkę odpoczywa. Jestem w takiej miejscowości Zalewo. To jest miejscowość niedaleko Morąga lub Pasłęka, jak kto woli, z której strony. A właśnie w stronę Pasłęka będę się najpierw Morąg tam, a później w stronę Pasłęka będę się kierował. A miejscowość tutaj jest bardzo fajna. Taki mini amfiteatr, ławeczki. Ja w zeszłym roku też tutaj odpoczywałem po drodze, jak jechałem na trzydniowy wypad na Mazury. Taka estrada, no i wieża jest fajna, na którą też pójdę po raz kolejny, bo widok na jezioro Ewingi jest bardzo fajna. Jak widać zresztą nawet tutaj kolega Bocian sobie spaceruje, też mu się tutaj podoba. A tam dalej jest taki mały port. Także też przejdę się, zobaczę, bo na tym porcie w zeszłym roku nie byłem. Jak to tam wygląda. Pokażę wam to wszystko. Odpocznę tutaj troszeczkę i będę leciał dalej. Także no co, bierzemy kawę w rękę. Idziemy. Idziemy, pokażę wam. Tutaj jest taki fajny zegar słoneczny. Mam nadzieję, że mojego chlipania kawy nie będzie słychać. O, kolega Bocian niestety samotnik. Już uciekł, nie chciał mojego towarzystwa. No cóż. No tutaj, o właśnie, tutaj jesteśmy już bliżej tej wieży. Może jakaś super duża nie jest, ale jest tak usytuowana, że no jest widok fajny na to jezioro, no jest fajny. No, pokażę wam teraz właśnie ten zegar.
Zegar jak zegar, może to nie jest zegar, nie wiem, sam nie wiem. No takie wielkie koło trybów. Tak, to jest zegar, zgadza się dokładnie. To jest zegar jednak, dobrze. Tak to wygląda. Jakby kogoś takie różne rzeczy interesowały. No tam będzie ten porcik taki, to się przejdziemy, ale to jak pochowam sobie wszystkie rzeczy do kufra, żeby tutaj nic nie zaginęło czasem, bo to kawałeczek trzeba przejść jednak. Takie klimaciki jakieś myślę, że są. Fajnie, fajnie. O, a teraz mamy łabędzie, pięknie sobie para sobie pływa. No. Także tutaj tak to wygląda. Po drodze miałem miejscowość, w której chciałem zobaczyć zamek w Przezmarku, miejscowości taka miejscowość Przezmark, ale tam nie doczytałem. To jest, ten zamek już jest w rękach prywatnych. Dojechałem na miejsce. No niestety nie dało się tam wejść, no po prostu. A nie chciało mi się szukać, gdzieś tam dowiadywać, gdzie tego właściciela znajdę, żeby mi tam coś pokazać, bo w internecie jest pokazane, że ludzie tam zwiedzają w środku jakieś tam rzeczy. No trudno. Pojedziemy do Morąga. Tam z tego co wiem też jest jakiś w rękach prywatnych, ale tam chyba będzie łatwiej dostać się. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A później jeszcze Pasłęk, ale to zobaczymy dalej, także będziemy na bieżąco. Wchodzimy na wieżę teraz. Wejdziemy sobie do góry.
Chodzimy. Nie jest wysoko. O, wieża jest w bardzo dobrym stanie technicznym, także. Bo z tym bywa różnie, z tego typu konstrukcjami. W zeszłym roku zjechałem tych wież kilkanaście. Są naprawdę różne. Idziemy sobie. Tak sobie tutaj idziemy. Wędrujemy do góry. O, parę schodków jest. O, jesteśmy na górze. O, i taki oto tutaj widoczek jest. Ja myślę, że o, tutaj widzimy ten porcik tam taki, o, taka porcik, taka przystań bardziej to jest, no. Ale przejdziemy się, to nagram, pokażę. Myślę, że warto w takich miejscach stawać i odpoczywać. Po to to jeździmy tymi motocyklami, żeby takie właśnie urokliwe miejsca oglądać. Nie?